Habanija. Niewielkie miasto w centralnym Iraku, położone w prowincji Al-Anbar, około osiemdziesięciu kilometrów na zachód od Bagdadu. To tutaj od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku znajdowała się baza Królewskich Sił Powietrznych. Brytyjczycy stacjonowali w Habaniji przez ćwierć wieku, aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy ostatecznie wycofali się z Iraku. Początkiem końca brytyjskiej obecności w Iraku był wojskowy zamach stanu z czternastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Rewolucja obaliła monarchię haszymicką, przynosząc głębokie zmiany polityczne, ekonomiczne i społeczne. Nowy rząd wycofał się z probrytyjskiego Paktu Bagdadzkiego i nawiązał stosunki dyplomatyczne z Z S R R, Chinami i krajami bloku wschodniego. W efekcie Brytyjczycy ostatecznie opuścili Irak, zamykając bazę R A F-u w Habaniji trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Dlaczego jednak Habanija jest dla nas ważna? Co sprawia, że warto wspominać o tym odległym miejscu? Otóż na tej spalonej słońcem ziemi, daleko od Rzeczpospolitej, spoczywają szczątki polskich żołnierzy. Chodzi o żołnierzy Armii Polskiej na Wschodzie. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku jednostki wchodzące w skład Armii Polskiej na Wschodzie przeniesiono z Palestyny do Iraku, gdzie przechodziły szkolenie i reorganizację, aby w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim powrócić do Palestyny.
Okres pobytu na Bliskim Wschodzie został wyzyskany jak najbardziej wydajnie dla szkolenia i zorganizowania korpusu, który powstał z ludzi wydobytych z kaźni rosyjskich w stanie opłakanym. Wyszliśmy zwycięsko w walce z malarią. Ciężkie warunki klimatyczne nie odbiły się zbyt ujemnie na kondycji fizycznej żołnierza. Wojsko było odkarmione, dość dobrze wyszkolone, dyscyplina stała na wysokim poziomie, ponadto żołnierz pragnął walki.
O tym, z czym zmagali się polscy żołnierze, mówi bardzo dobrze fragment opracowania wydanego przez łódzki I P N Ocaleni z nieludzkiej ziemi. Posłuchajcie. Największym wyzwaniem dla szkolących się żołnierzy był iracki klimat. Nie pomagały tropikalne stroje, namioty ani dostosowanie harmonogramu dnia. Ćwiczenia wojskowe odbywały się wcześnie rano i wieczorem, a w ciągu dnia życie zamierało. Żołnierze szukali cienia w namiotach, a tylko ci najbardziej wytrzymali i żądni przygód wyruszali na polowania. Decyzja o przegrupowaniu do Palestyny w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przyniosła znaczną ulgę. W Habaniji stacjonowały następujące polskie jednostki: trzeci, piąty i siódmy Pułk Artylerii Przeciwlotniczej Lekkiej oraz ósmy Pułk Artylerii Przeciwlotniczej Ciężkiej. Po opuszczeniu bazy przez Brytyjczyków pozostało tam jedynie opustoszałe lotnisko oraz cmentarz wojskowy. Znajduje się na nim łącznie dwieście siedemdziesiąt grobów, w tym sto siedemdziesiąt trzy groby z okresu drugiej wojny światowej. Spoczywa tam również dziesięciu polskich żołnierzy oraz jeden Norweg. Przez czterdzieści sześć lat cmentarz popadał w ruinę, zaniedbany i zapomniany. Dopiero w listopadzie dwa tysiące piątego roku amerykańscy żołnierze oczyścili teren, usuwając śmieci, powalone drzewa i dokonując napraw po aktach wandalizmu. Dzień Pamięci na tym cmentarzu obchodzono w latach dwa tysiące piąty do dwa tysiące dziewiątego. W Habaniji, na cmentarzu Królewskich Sił Powietrznych, spoczywa dziesięciu polskich żołnierzy poległych w trakcie wędrówki do wolnej ojczyzny. Pamiętajmy o nich.
Śpij, kolego, twarde łoże, śpij, kolego, twarde łoże, zobaczym się jutro może, zobaczym się jutro może. Śpij, kolego, bo na wojnie, śpij, kolego, bo na wojnie, tylko w grobie jest spokojnie, tylko w Jest spokojnie, śpi kolego w ciemnym grobie, śpi kolego w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni tobie, niech się Polska przyśni tobie.
Habanija, choć odległa, pozostaje miejscem, gdzie wciąż obecna jest historia polskich żołnierzy. Ich groby to świadectwo trudnej i często zapomnianej drogi, jaką przeszli nasi rodacy w czasie drugiej wojny światowej. Pamiętajmy o nich.